Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii, ze mną jest Adzisław.
Elo, dzisiaj sobie zagramy w misję.
Tak, dzisiaj zrobimy sobie misję, ale kooperacyjne. I pierwszą naszą misją kooperacyjną będzie misja na mapie Office, czyli nazywa się to misja Planowanie z wyprzedzeniem. I musimy po prostu obronić jako terrorysta tamtego miejsca odbicia zakładnika. Musimy zabić 30 przeciwników, używając dowolnej broni, więc powinno być łatwo. A teraz cichutko.
Easy.
Your loyalty has been proven, and now the Phoenix has special need of you. A nuclear facility we aim to take over has recently remodeled its toxic room. I'm sending you and a fellow brother to secure the engineers responsible for the redesign. We need to know what changes are coming.
Rozegraj misję.
Dobra, to ja do ciebie dołączę.
Tak, ja już pokój stworzyłem. Tworzę poczekalnię, możesz już ten dołączyć się do mnie. Zaprosiłem cię. Chodź tu, Adzisławie. Czas najwyższy spuścić komuś pierdol.
No.
Ej, a w sumie szkoda, że ten OBS mi nie chodzi, bo kurczę, no OBS-em, w sensie on źle się nim nagrywa, może się dobrze nim streamuje, ale jakoś u mnie nie potrafi, średnio się nagrywa, on ma problem potem, w sensie te pliki, mam problem z tymi plikami nagranymi OBS-em.
A co, bez nie działa? Aha. Ale o co chodzi?
A szkoda, bo OBS jest na tyle wygodny, że tam można ustawić kamerkę w dowolnym miejscu, w którym się chce, co nie? A ja nie nagrywam CS-a z kamerką, dlatego że właśnie on zasłania, bo w sensie kamerka...
Tak, bo z każdej strony jest co widać.
Tak, a OBS mógłbym ustawić go na przykład po prawej wtedy OBS-ie i mógłbym nagrywać z kamerką.
A wiesz co? Tak samo jak ja, słuchaj, miałem Sleeping Dogsy nagrywać, ale problem jest w tym, że coś mi sterownik Nvidia wywala cały czas.
Co?
Nie wiem, o co chodzi.
No, a z OBS-em mam taki problem, że w ogóle on ten, w sensie on nagrywa, normalnie nagrywa, tylko...
Kumplu, zobacz jakie sobie awkę kupiłem.
O, jakaś taka... O, poczekaj, bo wyrzuciłem.
Taka malinkowa, malinkowa.
No właśnie widzę, malinkowa. No, nieźle.
Nieźle. Ej, ja dojeżdzają nas, dojeżdżają już nas.
O nie, strzelają!
Dojeżdżają. Ej, tu bot wchodzi na plecy. Tyłem. Musimy ich zabić.
Dobra, ja jestem tutaj taktykiem, więc niestety nie mają żadnych szans ze mną. Bo jestem taktyk. Zaraz ich tu rozjebiemy.
To nie dropa ci żadna pamiątka jednak?
Nie, nic mi nie dropło.
Mi tylko 5 dropło.
No wiem, no ale widzisz, to słabo ci dropło strasznie.
Tak, strasznie słabo. No i jeszcze ten KNS z folii.
Mi 10 dropło tak naprawdę. <laughs>
Ty w ogóle miałeś Twitcha podłączonego?
Co miałem?
Twitcha podłączonego z CS-em?
Miałem Twitcha, miałem podłączonego Twitcha i miałem i w grze jeszcze równocześnie czasami grę nawet puszczałem.
Ja tam podpalałem 5 Twitchów, słuchaj, i grę i wszystko leciało.
Miałem to i to. A czyli jednak nie grałeś tylko na grę, tylko na 5 Twitchów.
Nie mówiłem ci, że Twitcha odpalonego miałem CS-a.
A ile to 5 Twitchów miałeś aż odpalonych?
No z 5 Twitchów, na telefonie, jeszcze na laptopie, to tak z 8 Twitchów było. A to chyba...
No to czemu mi nie powiedziałeś, że na 5 Twitchów leciałeś?
No to było... No, ale to pewnie i tak nie działa.
Nie no, Twitch działa, bo Dorianowi dropło z Twitcha.
Ale wiesz, tu musimy... Nie, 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 chodź tutaj na hosta. Ten, ja ogólnie słuchaj tak. Pierwszy mecz, w drugiej rundzie już dostałem z Dusta, nie? Z Dusta tutaj mogłem sprzedać za... Kurde, nie mogę coś strzelić. Ja pierniczę. Ja się już zgadałem. Ej, hosta bierze. Ej, hosta... Nie, nie bierze.
Kurwa.
Po prawej jest, po prawej jest. Dobra. Czekaj, co ja powiedziałem? Na czym ja się zatrzymałem?
No nie wiem, na to, na tym dropieniu.
Dropieniu. A, wiesz, no i druga runda była, pierwszy mecz i patrzę, patrz, pamiątka z Dusta. Sprzedałem
Ale to było z Twitcha czy z CS-a dostałeś?
Twitcha, bo na kompie oglądałem Inferno, a na telefonie miałem Twitcha. I był Dust grany.
Mhm.
Z Dusta dropłem. Mogłem ją wtedy za 60 wystawić, jakby się rynek nie zbugował, nie? Ale sprzedałem ją wtedy za 10.
Mhm.
To...
No to faktycznie.
No, potem otworzyłem...
Ale to kurczę, no to mogłeś mi powiedzieć, że taktyką jest oglądanie 6 Twitchy naraz.
No nie wiem, no to myślałem, że ty też tak zrobisz.
Nie, ja jednego Twitcha miałem odpalonego i ewentualnie grę, no i tyle. To dlatego ci tyle dropło.
Ale później mi nie działało jak z kobla, ale ten. Później chyba dropłem sobie Mirka. To jednego sprzedałem. Tak, pierwszego dnia dropłem sobie dwie pamiątki, drugiego też chyba dwie. To... Ty czekaj, co jest?
Boże, ja co oni są wytrzymali? Głowę im strzeliłem, nie, nadal żyją.
Ten, choć bo hosta jak biorą, to jest przesrane, bo już koniec gry jest, nie?
No wiem.
Tego. No, otworzyłem potem Mirka, to TMP9, Hot Rod mi poleciał. Też.
Ale kurwa, no ja się pytałem ciebie, a ty mi nie powiedziałeś, że tak robisz.
Powiedziałem, że oglądam Twitcha i CS-a.
Nie. Ale zjebałeś, ja cię kręcę i przez to ja też zjebałem, nic mi nie dropło. Ale mi smutno teraz.
Wrzuciłeś już ten materiał, co ci dropła?
Co mi dropło?
Tego miksa z kosą? Czy jeszcze nie wrzucałeś?
Nie, no przecież tego miksa z kosą nie wrzucałem, ja nie wiem gdzie go mam, gdzieś mam go na dysku.
Dzięki.
No i ta kosa tak naprawdę mi nie dropła, ja ci tylko że wtedy cię okłamałem.
Tak, tak.
Znaczy żartowałem właściwie.
Tak, tak, tak. No to miałeś czy nie miałeś?
Nie no, miałem, ale mi nie dropła ta kosa, ja ją na chwilę dostałem.
Aha. Od Doriana.
Od Doriana, no. Na ten, dostałem go na mecz po prostu.
A. Lipa.
No, więc ja nie mam pecha ogólnie do CS-a. To nie jest tak, że coś co chwilę coś dropi. Nic mi kurwa nie dropi. Nic mi kurwa nie dropi.
<laughs>
Nic mi nie dropi, a ty mi nie powiedziałeś.
No ja też mam niefart, słuchaj, bo oglądałem wszystkie cobblestone i żaden cobblestone mi nie dropnął.
No to, bo na Cobblestone zawsze najwięcej osób jest, ale a ja mi nic nigdy nie dropło, więc gościu, ty nie mów, że masz pecha.
No wczoraj milion oglądało osób.
No.
Więc gościu, ty nie mów, że nie masz że masz pecha, bo masz 5 skrzynek, a ja nie mam ani jednej i mi jest smutno. Bo ile na tym zarobiłeś ogólnie, jakbyś miał podsumować?
GG. Teraz po tym?
No.
Po Majorku...
Antyterroryści wygrywają? To co? O Bożeż ty.
No właśnie, czemu żeś biegał?
No ty bo wyszedłeś biegać.
No ale ty żeś powinien stać. Po Majorku jakimś wyszedłem 45 euro.
35 euro, no czyli dwie stówy do przodu jesteś, tak?
No jestem dwie stówy do przodu, nic w to nie wsadziłem.
No to widzisz, wygodnie. Dwie stówy, ile? 4 dni, tak?
To ja. Tak oglądanie.
No to nie, no to w sumie w pracy byś więcej zarobił. <laughs> Jakbyś poszedł.
No ale ja się nie narobiłem, siedziałem, jeszcze jadłem, nie?
<laughs>
Słuchaj, siedziałem sobie przed kompem, oglądałem mecz.
Pilnuj tego zakładnika, bo oni chcą sprytnić te boty. To nie jest tak, że to jest łatwa, łatwa misja, tylko to jest, wiesz.
Nie jest easy.
O kurwa! Wszyscy wbili, od longa wbili.
Longa. No ja mówię, ja z Fluszą tą misję robiłem chyba z 5 razy. No bo zawsze... Nie, to ja tą misję wtedy miałem. Bo...
A ty ją zrobiłeś u siebie?
Zrobiłem ją, bo chciałem dropa. Dropa chciałem.
Uff, dobra. Trudna misja, jak widać. Jeśli 5 razy do wykonania.
Masz hajs, czy ci rzucić kałacha?
Możesz rzucić mi kałacha, dzięki.
Masz.
Dobra, to może ja na longa pójdę po prostu, a ty będziesz pilnować tej strony.
No dobra. Małka kupię.
Zobaczymy, czy boty będą tak bardzo przewidywalne.
No to jak wiesz, powiedz, czy tam idą twoją stroną.
Nie, nie idą tędy. Czyli idą prawdopodobnie od twojej strony.
Tak, no to tutaj patrz od tej. I o tutaj. O Jezu, wszyscy stanęli ko mnie.
Pilnuj tam, pilnuj tam, bo mógł tu już wejść.
Ej, czy ja robię ci damage, czy nie?
Nie, nie robisz chyba. Nie ma chyba tu Friendly Fire'a. Przy obronie z botami. O kurwa, ale spryciarz.
Czekaj. Nie, nie ma.
Nie, nie robisz, nie robisz. Spoko.
To easy.
Easy, easy.
Pasztagowskie. Zero litości.
Tu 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 tu.
Ale ty miałeś dropa w tym tygodniu, czy nie?
Tak, miałem, ale mi chujowe rzeczy zawsze dropią.
Mi też. Najdroższy skin to 30 centów.
Nie wiem, u mnie najdroższy skin to 4 centy.
Serio?
Chujowe mi dropią rzeczy, daj spokój.
A mi 40 centów najdroższy skin. 30, no. On longa pobiegł. Nie, gdzie on pobiegł? Ostanie wieżę?
Nie wiem, wiesz co, z botami to trzeba uważać, bo one są sprytne bardzo.
One się kamperskie są takie.
No, one, bo boty są inteligentne bardzo, nie wiem, czy wiesz.
Pinie jedno.
To jest bardzo...
Ty, ale chyba w tym trybie, bo na miksie to jakoś tak średnio.
Tak, na miksie? No to chyba w tym trybie one po prostu mają udoskonaloną inteligencję, nie wiem, czy wiesz.
No ta, nie, no bardzo mądre są. Słuchaj, z mołotowem na mnie wbiega.
<laughs> Wiedział ten. To jest taki kamikadze troszeczkę.
A oni mają WH. To ty, o, stój tu, stój tu, ja pójdę longa, zobaczę.
No może możliwe, że mają. Ten bot wie.
Dobra.
Jest tutaj.
Nie, long jest czysty, słuchaj.
Jest tutaj, ale się wygłupia. W sensie kampi.
Oj, sorry, sorry za flesza. Miał wejść. A to co?
Ogólnie kampił, był bardzo przebiegły bot, bo ogólnie kampił tam na dole, co nie? I skakał, żeby mi zobaczył, czy już jestem tutaj.
No.
I kiedy zobaczył, to wyszedł wtedy i chciał mnie zabić ze swojej zabójczej broni.
Taki headshot byłby, nie?
No.
No, a no.
Te boty to są przebiegłe w ogóle.
Bot Hank, bot Queen, bot Clive, bot Zim, bot Joe.
Strasznie. A ile robiłeś to z tym goodluckiem?
Robiłem trochę, bo pamiętam, końcówka była i zawsze jakaś parówka do mnie tutaj dochodziła i kurde, zabije.
Pilnuj, pilnuj tamtej strony, jakby coś się działo, to mów. Ogarniesz sobie, poradzić sobie z tym jednym botem?
To na pewno nie przebieg. Ale stań przy hoście może. Felki.
Nie no, ja longa pilnuję, co nie?
Bo wiesz, mógł przelecieć, tepnąć się.
Nie, nie, chyba aż taki nie jest.
Bo to wszystko możliwe.
No idzie, jest znowu ostatni kampi.
No nie wiem, no znowu kampi.
Dobra.
Jakieś granaty mieli?
Ostatnio mi coraz lepiej idzie strzelanie z kałacha, co nie? W sensie ten full control, alt, auto.
Full auto.
Jakoś full auto control mi wychodzi pomału. Ile tu fali jest ogólnie?
Jeszcze dwie.
Dobra. Tam, to tam pilnuj tamtej strony. Ja tutaj na razie stoję na longu, ale na longu chyba czysto.
Dobra.
Tym razem chyba pójdą A chyba.
Pio, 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 pio.
Chyba ta. Idę do ciebie.
Jest, idą tu. Kurde. A i ten, wracając, nie? Bo mówiłem coś o tym sterowniku. Nie, bo Sleeping Dogs mi nagrywać i mi często się ta gra zawiesza.
Mhm.
Wczoraj reinstall systemu zrobiłem, myślałem, że to może przez system coś. I dupa, i dalej nie działa i coś od karty mi wywala, nie? Sterownikiem najnowsze. Weź zaczląga.
Taktyczny flash.
Dzięki.
<laughs> Ale ich sfleszowałem.
Taki lanowy. O, no, no, jakie to są ty? Bo ze mną mnie granatem rzuca, no.
No bo boty są bardzo przebiegłe, no co ci tu mogę powiedzieć.
Niech zginie. O.
Ej, co tu jest? To ty rzuciłeś granata?
A to ja rzuciłem. Myślałem, że będzie broił.
Przestraszyłem się, że bot się tu czai. Przebiegły.
<laughs> Pod stołem, nie?
Mógł to zrobić. Dobra.
Easy.
Easy, easy, easy.
Szkoda, że nie mam tego kałacha w StatTraku.
A ja mam kałacha Star Treku, tylko chyba nie taką...
No tylko tak, tylko wiesz, że za mojego tego czerwoną linię to musiałbym zapłacić za 20 pewnie euro.
No ale po co ty bierzesz takiego drogiego? Po co ci?
Nie wiem.
Zamiast kupić sobie Paydaya 2, to ty bierzesz jakieś kałachy.
No ja bym wolał Rocket League albo H1Z1. Ale to poczekam na promocję.
Tam.
Wiesz, że te skiny przecież podrożeją moje?
Naklejki moje też podrożeją.
Ale wszystko staniało teraz.
Za... Ej, pilnuj wejścia. O kurwa, ale zjebałeś.
No. Musisz ugrać. To jest ostatnia fala, dwóch musisz zabić. I właśnie tak ostatnio było, jak ja grałem z Goodluckiem. Zostałem sam na trzech chyba z Negevem.
Kurwa, idzie to teraz kampić, powiedz mi.
Ustaw się z tyłu i ja ci będę krzyczał, jak będę obroić.
A nie wiem.
Nie tu, aż tak daleko nie musisz.
Dobra, będę pilnować dwóch wejść.
Bo ty patrz prawo, ja ci będę lewo mówił. Patrz prawo. Trochę tak... Jest prawa.
O, idzie.
O.
O kurwa, taktyczny flash. I teraz pewnie wbił, co nie? I zaraz rozbroi zakładnika.
Nie wiem. Jest prawa.
O, jest.
Ostatni cię dobije, nie?
Nie, no co to?
<laughs>
85 mu zadałem. Ja nie wierzę.
O Jezu.
No nie wierzę po prostu, co się w tej chwili wydarzyło.
<laughs>
Ja pierdolę, no co <laughs> za chamstwo.
O. To za chamstwo, nie?
A też sobie mogłem AWP kupić. Dobra, jak zginę, to sobie kupię AWP.
A widzisz, jakie mam hajsy? Patrz, jakie hajsy.
Albo chuj, też teraz sobie kupię AWP, bo chcę postrzelać. Albo nie, z kałacha.
Może nie.
Dobra, bożeż ty, co za chamstwo.
To auto szmatę kup może.
Ale jak te boty mi mogły to zrobić w ogóle?
No nie wiadomo. Czego można się spodziewać po botach?
No, boty to takie hamówy są.
Ej, wszystko u mnie jest.
Dobra, udało się. Taktycznie żeśmy to wybronili.
Easy fragi z AWP. Kurde, mam 55 HP. Aj, aj, aj. Dobra, to ja patrzę tego longa może.
To weź apteczkę, dobra? Weź apteczkę, przyda się.
Nie ma tu apteczki.
No bierz apteczkę, nie pierdol. <laughs>
No dobra.
Nie, że nie ma, nie, że boli.
No jak to nie ma, no.
Bierz apteczkę i heja.
Rzucaj apteczkę. O. Wszystko u ciebie? To idę. Cofaj, wycofaj, wycofaj. Ja dobiję.
O, wow, wow, są tutaj, dawaj.
A, easy. Gincie.
Dobra, ja się chowam.
Jepiep, z prawej cię widzę. I ostatni jest u mnie.
Gdzie jest ostatni?
Tutaj. Zaraz ci pokażę. Chowa... O! Ty gnoju.
Dobra.
Tam się skamp.
Może w ogóle zacznę zaraz strzelać z jakichś takich broni, tak żeby sobie...
Weź autokampę.
Co wziąć?
Autokampę.
Po co? Kałaszka jeszcze będę postrzelam sobie chwilę.
Wie.
Może zacznę strzelać z takich broni, żeby wiesz, jakiś ten wbić, jak to się nazywa?
To trak?
Nie, osiągnięcia, bo ja niektórych osiągnięć jeszcze z broni nie mam, co nie?
Ja mam wszystkie zrobione.
Nie, bo ja nie robiłem sobie, nie nabijałem sobie specjalnie, ja po prostu tak w grze ja gram. Jakiegoś auga sobie zaraz wezmę, żeby nabić, kurde, ten. Jeden był tylko. O kurwa, jaki taktyczny ten smoke.
Oni dziwnie chodzą.
Kurde, zasmokowali mi longa.
Czekaj, to ja idę tylko longa patrzeć może.
<laughs> Ale chamstwo. Ale chyba mogą iść od longa.
Dobra.
Kurde! Są, idą, poczekaj, ja ci powiem. Nie, idą na, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Idą do bota.
Idę, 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 idę.
Szybciutko. Idą do bota. Szybciutko w lewo i ten, broń sprawy, obroń sprawy.
No kurde! Jedną kulkę miałem, <laughs> ty. Waliłem.
Dobra. Ej, skup się, ten, bo nie możemy ten, z botami wygrać. Dobra, ja kupuję autokampę.
Dobra, ale czekaj. No mogłeś powiedzieć, że miałem jedną kulkę, nie widziałem.
No to sam nie zauważyłem.
No.
<clears throat> No dobra, Dzisławie, koniec tych żartów. Dawaj, musimy to ugrać, bo to botowe imperium jest, to wiesz, boty...
No musimy to ugrać, no. Będziemy miał dłuższy odcinek.
No. Ile za to? 300 PD ja dostanę za to. To dużo, dużo doświadczenia, co nie? Level wbije. Jaki ty masz już level w CS-ie?
Zaraz. Tak jak ty.
Tak?
17, no.
To nieźle.
Wiesz, ja misji nie robię, nie?
No, ja robię dużo misji.
Ja muszę...
A masz już złoto?
Nie, co ty, niedługo się... 20 września się kończy. I muszę złoto chyba nabić. Będę musiał złoto, słuchaj, nabić.
Ale Ace'a mi popsułeś, kurde, bym wstawił potem Ace, bot Ace.
Na botach? No co ty? Na botach. Na botach i ty to jeszcze byś pewnie wrzucił na YouTube, nie? <laughs> No tak.
<laughs> No i ten, i 5000 wyświetleń, tak by było.
5000 wyświetleń.
<laughs>
Tak, no i 30 zł z złoty polskich nowych.
No, koniec.
No.
<laughs> Nie no, aż tyle bym nie dostał za to. Ale 5 zł może.
Ty nie?
O, i idą do ciebie, widziałem.
Idą do mnie?
Tak. Jest jeden u ciebie.
No nie!
Co, zginąłeś?
Nie, nie zginąłem. Ale...
A jeden jest chyba u ciebie pobiegł. Tak mi się wydaje.
No, minął się ze mną.
O, dobra. No to bo to jest spryciarz, co nie?
No to jest sprytny człowiek.
Boty takie są. Boty takie są.
Wiesz.
Musisz uważać na te boty, bo boty to takie przebiegłe są.
Ja kurde muszę, ty, ja co środę niby miałem wrzucać tę misję. Znaczy ten drop z moich misji. Kurde, już mamy poniedziałek, a ja jeszcze nie wrzuciłem tego. Muszę to obrobić.
A, widzisz?
A widzisz?
Nie możesz tak się opóźnić. Ja na przykład wszystko wrzucam na czas.
No na pewno, no bardzo fajnie.
Nigdy nie jest. <laughs> Ej, w ogóle, wiesz, to śmieszna sprawa, bo operacje do ciebie biegną, uważaj.
Wszystko na czas. Ja pierniczę. Ty, przez ścianę mnie zabił.
O kurwa, to nieźle.
No pokaż te majstra AWP. O, jaką fajną ławkę masz. Kozak. Ej, prawa! O! Nie tego cholera nie co chciałeś, ale dobra.
Kurwa, no co to było?
No stoi tam.
Nie widziałem go przez chwilę. Oni chyba wszyscy będą z prawej wbijać, czy z lewej też wbijają?
Nie wiem, z lewej mi wbił. Kurde, wbił mi. Siedział gdzieś, a nie wiem gdzie.
Bo ja nie wiem, kurde, te boty to przebiegłe są, kurde.
Ogólnie powiem ci tyle. Mogę ci ucieszyć. Tego bota jeszcze będziesz pilnował 12 minut 41 sekund.
A co potem?
No potem wygrasz.
Aha.
Bo tyle runda trwa.
A, faktycznie.
No, no cóż. Ogólnie cię pocieszę, jest jeden dobry bot.
No to super. Uff. Już chciał mnie zabić. Dobra, gdzie jest ostatni?
Mam nadzieję, że ten ostatni ci nie zabije.
No, chociaż ja się czasami o to boję.
A jak się podkopie?
Kurwa, no i teraz...
Idź, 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 idź. Bierz, będzie brał hosta.
Zostaw go. Giń, śmieciu.
Ale on jest nobem, bo widział ciebie i brał hosta.
No bo chciał mnie przechytrzyć, no. Myślał, że będę kampić nadal.
A, to przechytrzyć.
Dobra, weź tym razem nie zgiń.
No dobra.
Ile to fal? 5 jest? 5 jest fal? Dobrze myślę?
Nie no jak, jeszcze 15 fragów musisz zrobić. Widzisz coś tam?
Nie, u mnie czysto. Idą do ciebie prawdopodobnie. Do ciebie idzie jeden. I drugi idzie do ciebie.
Jeden jest na longu. O nie.
Nie ma na longu nikogo. Uważaj, Mateą.
No widzę.
Uff, ledwo, ledwo.
Co ledwo, ledwo pestkuje, my friend. Bo z Glocka to nie można full auto, nie? Glocka full auto tak jak za wupy.
No ale wiesz, bot strzelał ze skauta. Chciał ci headshota strzelić.
No, ale on nie dał rady.
Mało brakowało i byłoby po tobie.
Nie dałby rady. U mnie są.
Wszyscy?
Nie, jeden.
Myślałem, że wszyscy, co nie? Dobra, jeden jest chyba u ciebie.
Pewno?
Pilnuj wejścia.
Pilnuję.
Pewnie już się przemknął, jak nie patrzyłeś.
Nie przemknął się, kurde, bym go słyszał.
Boty są przebiegłe, pamiętaj, one potrafią. No.
Jest, jest, jest na... Dobra.
Uff, mało brakowało i byś zginął.
No, jak robi napad, kurde, z nade'em. No to tak jest.
<laughs> No, mógł cię wysadzić pośmiertnie już i wtedy byłby koniec.
Łok, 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 łok.
Ostatnia fala?
No.
Dobra, dawaj, ugramy to.
Nie zgiń.
Dobra, mam nadzieję, że mnie przez smoka nie zabije, co?
U ciebie są wszyscy, bo u mnie czysto.
Nie, ja przez smoka walę.
U mnie czysto jest ogólnie.
O, ekspert kałacha. 1000 fragów.
Jest, idzie jeden do ciebie, nie trafiłem go, przebiegał.
No!
Kurwa, no i znowu na końcu.
Nie zdążyłem dobiec nawet. Słuchaj, nawet nie zdążyłem dobiec do drzwi. Prawej.
Kurwa, co za...
Właśnie mówię ci o nim cały czas.
Boże, Adzik, dlaczego zginąłeś w ostatniej rundzie?
A dlaczego ty zginąłeś?
No ja zginąłem, bo ty zginąłeś, no proste. Nie giniemy w ostatniej rundzie. Adzik, ogarniaj.
No, to ty żeś umarł, a nie ja.
<laughs>
A nie moja wina, że dałeś mi złe info.
No nie, no nigdy tego nie przejdziemy. Znowu będzie 50-minutowy odcinek.
Złe info mi dałeś, a nie.
Ile razy z Goodluckiem to robiliście?
No ze 4. Zawsze w ostatniej rundzie umieraliśmy.
Bożeż ty. No i teraz też była ostatnia runda, co nie?
No.
Weź ten, zróbmy to.
Jesteś za daleko od strefy detonacji. Jaka detonacja? O czym wy...
Pilnuj tam tego wejścia, co nie?
Czekaj, pierwsi są easy. O ty kupo. O, no <laughs> dobra.
No!
Bot rok mnie zabił ten youtuber.
<laughs> O, ekspert AWP mam, patrz, jaki ze mnie ekspert, e?
Widzisz, jak jesteś dobry? Ile?
No.
500, nie, 300 chyba tych fragów.
500. Za AWP było 500.
Ja już dawno AWP mam porobioną.
Nie, ja za AWP tak dużo nie strzelam.
Ja za AWP to gram bardzo dużo.
Ja teraz jestem mistrzem P90, co nie? To jest moja broń.
Jesteś mi... Serio?
<laughs> Ja strzelam P90 lepsze heady niż z kałacha. U ciebie są chyba wszyscy, bo u mnie czysto.
No u mnie.
Idę do ciebie ci pomóc.
Dobra, dawaj, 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 bo śmietnik tu wbija.
Kurwa, no jakie przebiegłe są.
Będzie ejsik? Ejsik. Chyba. A nie, jeszcze jeden jest.
Nie, jeszcze jeden ci został, geniuszu.
Ejsik. No, no.
No. O, przebiegły bot.
<laughs> Przebiegły.
Rozjebał cię. Rozjebał cię.
Sfajerował mnie, frajer. Nie, bo miałem 4 HP.
No, widzisz? I ma fraga teraz dałeś mu.
Co?
Dałeś mu fraga, mu dałeś dodatkowego.
No widzisz? Jak tak można? Ale tu smoków leży, proszę cię.
No bo to są taktyczni, oni rzucają smoki taktyczne.
Tak, są taktyczni.
Tak samo flesze.
Wjeżdżają ze smokiem na ciebie.
<laughs> One wiedzą, czego się boisz. <laughs> Znają twoją słabość ogólnie.
U ciebie wszystko.
Jeszcze jeden gdzieś jest. Nie, uważaj, no jednego nie wiem gdzie jest. Cofnij się. No i pewnie teraz bota skradł. Bo oni są przebiegli, oni rzucają czterech na longa.
Oni mają W info z dupy.
Oni rzucają tego czterech na longa i jeden się przekrada i zakładnika ratuje. Na tym to polega.
Ta, jeden robi podkop, robi w ogóle, nie?
Podkop, no dokładnie. O, okno jest chyba, to on przez okno może wejść. Musisz pilnować okna.
No nie ma go, chyba że się skampił.
Pilnuj tego.
Jest!
Tak jest.
O, ty jesteś, snajper.
A, ten, Ace. No, to chyba będzie kolejny filmik.
Ice, ice, ice.
Ace.
Ice, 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 ice.
<laughs>
Czekaj.
Fala czwarta, to jesteśmy...
Ja pierniczę.
Ten, Adzisławie, nie giniemy teraz.
Dobrze, dobrze, kumplu, nie giniemy. Łap na zachętę.
Dzięki.
Niech moc będzie z tobą.
Dobra, dzięki temu będę ten, boty to trochę zmyli.
O, okno, okno!
Wszystkie do ciebie pewnie przyszły. Idę ci pomóc, Adzisławie.
Daj miejsce.
Tak, już się bałem, że zginąłeś.
Prawie, prawie, dobra, strzelaj, strzelaj tam. Jeden w oknie, w oknie, jeden!
A to spryciarz.
A to spryciarz, musisz to ugrać, kumplu, bo ja mam 16 HP. Rzucałeś na...
Ale dobry strzelec tego w oknie.
Rzucałeś hejdu?
No.
Ulala. Ja zrobię... O, jestem, jestem u ciebie. Ja pierniczę, mam takie mało HP. A ile... Ja pierniczę, czemu oni grają jakieś augi cały czas?
No bo oni są taktyczni, Augustin jest bardzo taktyczna broń.
Aug to jest silverowa broń.
Nie, Aug to jest właśnie pro broń. Najlepsi gracze grają Augiem.
No raczej nie. Najlepsi gracze grają P90.
Tak, nie. Oglądałeś teraz ten SL1 Kolonii, no to przecież tam wszyscy grali Augiem właśnie.
Nie grali.
A Augiem albo Famasem.
No nikt nie grał żadnym augiem.
No tak, grali. I P90 właśnie wszyscy też grali.
Nie, no P90 grali Polacy.
<laughs> No wiem.
Tak.
Ale ten, mówię, taktycznie.
Nie oglądałeś pewnie nawet, a wiesz.
Oglądałem.
Polaczków oglądałeś?
No, a myślałem, że wygrają nawet. Jak po pierwszym meczu wygrali, to myślałem, że wygrają potem.
Też myślałem.
Ej, ale pilnuj tam z jednej swojej strony.
No!
Masz ostatniego.
No, kosę miałem... Ej, jest u mnie!
No mówię, że jest u ciebie. A ty go nie chcesz zabić. No, masz farta.
No właśnie, ja mam farta. Ja mam skilla.
Poczekaj, która to runda? Teraz będzie fala?
Ostatnia.
O, nasza ulubiona.
To chodź się skampimy na bocie. Może weź MK jakąś czy coś kup.
Poczekaj, poczekaj.
Ja nie ugram tego sam.
Pilnuję na razie tego, tej strony.
Kurde, nie mogę kupić, bym Mołotowa kupił.
Pytanie, którędy wejdą, co nie?
To co zawsze.
Idą, idą.
Idą, idą.
Nie pilnuj tej strony, pilnuj tamtej.
Dobra.
Uff, myślałem, że zginąłeś już.
Tak, zginąłem.
Nie wiem, no. Pamiętaj, że boty są bardzo chytre.
Sprytne.
Kurde, jaki taktycznego nejda mi rzucił. Ja pierdolę. I flesza taktycznego. Nic nie widzę.
To taki tak?
A masz, kurde. Dobra, jak teraz bot nas dwóch zabije, to...
To nie zasługuje na tą rangę.
<laughs> To zwalniam cię. Kam, kam, bo ten ostatni bot jest zawsze najchytrzejszy.
To jest najgorszy, 1.21 ma. Dobra, nie będę ryzykował.
No, ten jest dobry.
Shotguna wezmę.
To jakiś ich pro gracz. Poczekaj, to Zim. Z Zimem nie ma żartów ogólnie.
No ja pierniczę. No jest.
Uff, jest, wygraliśmy. Och, to był, co to był za mecz?
Jej! Jej!
Co to były za emocje? Och, o, ja cię kręcę.
O, awansowałem, awansowałem. Jestem orzełek 2. Lym. A ty awansowałeś?
O, no nieźle, nieźle.
Awansowałeś do szeryfa?
Tak, tak, tak. Od razu na tego, na Globalita.
O, widzisz? Widzisz?
<laughs>
Na global cebula. Golden cebulę.
Uff, to była misja. No, nie, trzeba przyznać, że misja doprawdy, no, ale taka z pierdolnięciem.
Ale easy. Była easy. Nie oszukuj. Taka easy. Taka z easy.
Taka easy. To teraz pokażę wszystkim. Patrzcie, patrzcie, wykonałem misję na ofisie. No już, no i tak się kończy dzisiejsza misja, a już niedługo kolejny odcinek. Elo, elo.
Cześć.